Witajcie. Czego najbardziej nie lubimy? Gdy znikają nasze ulubione zapachy, czyli Si Fiori i Alien Essence Absolue. Tak, są piękne, cudowne, coraz trudniej dostępne z takimi cenami, że klękajcie narody. Ale któż ich nie kocha? Ja kocham jeden i drugi. I tak sobie myślę, co się stanie, kiedy te flakoniki już się wyczerpią i tam nic nie będzie. I z pomocą przychodzą oczywiście marki, które produkują odpowiedniki, zamienniki, klony. I dzisiaj takie propozycje mam z perfumerii Angel. A natknęłam się na nie dzięki Monice, która wysłała mi swoje odleweczki właśnie od nich, a że ja mam oryginały, więc zrobiłam testy, porównałam i oczywiście wiem, jak one wypadły. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie koniecznie ze mną. O, widzę, że tutaj coś mi się odkręciło, bo zrobiło mi plamę. <laughs> To był, słuchajcie, Alien Essence Absolue. Znaczy Alien Essence Absolue. Odpowiednik, odpowiednik. Pięknie. <laughs> Dobrze. Właśnie od nich zacznę, słuchajcie. Może od nich zacznę. Przeczytam Wam nuty zapachowe jednej i drugiej kompozycji, chociaż mi się wydaje, że w przypadku akurat Alien Essence Absolue są one bardzo zbliżone, żeby nie powiedzieć identyczne do perfumerii Angel. W każdym razie zapachy posiadają w sobie jaśmin, drewno kaszmirowe, korzeń irysa, laskę wanilii, białą ambrę i mirrę oraz kadzidło. I teraz tak. Wszyscy wiemy, że jest to zapach ambrowy, waniliowy, białokwiatowy, słodki, taki cudownie balsamiczny. Tak, tutaj coś mi się wylewa, nie wiem dlaczego. To co? Nałożę je na rękę. Zacznę od tej propozycji z perfumerii Angel. Tak, tutaj na to, bo ta już jest upaćkana. <laughs> Niestety. A tutaj Alien Essence Absolue. Tak, poświęcam się na testy. I słuchajcie, od razu pospoileruję, bo nie mogę inaczej. <laughs> Największa różnica jest w otwarciu. Ona jest i jej nie ma, dlatego że Alien Essence Absolue jest zapachem, mam wrażenie, odrobinę słodszym, bardziej takim iskrzącym, głębszym.
Bardziej wibrującym i iskrzącym, natomiast propozycja od Perfumerii Angel jest spokojniejsza, jest jakby o ton mniej słodka, nie dzieje się tutaj tak dużo jak w otwarciu Aliena. I powiem Wam, że ten początek troszeczkę mnie rozczarował, bo kiedy, owszem, trzymałam je w dłoni, kiedy one mi się tam gdzieś wylały, czy wcześniej je testowałam, pomyślałam sobie, o rany, rany, jakie Wy jesteście niesamowicie podobne, ojejku, złapałam Pana Boga za nogi, jak to mówią. Ale pierwszy test, potem drugi i kolejne pokazały, że otwarcie jednak jest inne. Jest niemalże takie same, ale właśnie brakuje mi tej słodyczy, brakuje mi tej intensywności, tego, wiecie, promieniowania. I sobie myślę, no szkoda, ale wszystko lubi się dobrze kończyć, prawda? No i tutaj również mamy taki happy end, ponieważ ta różnica naprawdę występuje tylko i wyłącznie w otwarciu jednej i drugiej kompozycji. Później bardzo szybko one stają się podobne. Mało tego, <laughs> tak szybko, że w trakcie nagrywania tego odcinka ta różnica już, słuchajcie, zaniknie. Jeszcze są bardziej iskrzące, jeszcze są słodsze, jeszcze bardziej podkręcone. Te. Ale tu już zaczyna pojawiać się głębia, której brakowało na początku. I słuchajcie, nie wiem, rzućmy tutaj jakąś liczbą, po 10 minutach, powiedzmy, one zaczną brzmieć podobnie. I później przez cały czas będą brzmiały bardzo, bardzo, bardzo podobnie. I powiem Wam, że gdyby tak zamienić ręce, nie potrafiłabym rozróżnić. Co mnie cieszy i trochę <laughs> martwi. Myślałam, że Eliena nie da rady, przepraszam za słowo podrobić, nie chodziło mi tutaj o taką podróbkę, ale wiecie, chodzi o to DNA, bo ja kocham to DNA, które ma Alien. No i Perfumerii Angel udało się to zrobić nie do końca, ale udało na pewno. Także moi drodzy, jeżeli kochacie Alien Essence Absolue, ale nie macie go już w swojej kolekcji, skończył się, jest za drogi, żeby go odkupić, albo po prostu no, nie chcecie wydać tak wielkiej sumy, za coś, co już nie jest produkowane, a mimo wszystko DNA Wam się podoba. Perfumeria Angel. No i teraz tak, tutaj mi się zamazał numerek, ale na pewno Wam wrzucę tutaj zdjęcie, tak, pewnie będziecie mieli tutaj zdjęcie. Jest naprawdę świetną propozycją, świetną alternatywą do tego zapachu. Polecam Wam. Kiedyś Ted Lapidus White Diamonds, czekajcie, jak to szło. W każdym razie <laughs> Ted Lapidus miał zapach, który był również podobny. On był bardziej cytrusowy niż ten z perfumerii Angel, ale mam wrażenie, że te jednak mimo wszystko bardziej oddają Alien Essence Absolue. Bardziej go przypominają. Tak. No i słuchajcie, drugi zapach, drugi pojedynek, bo to miał być pojedynek perfumowy i chyba nawet tak zatytułowałam tą miniaturkę, dotyczy Si Fiori. Si Fiori jest to zapach waniliowy, owocowy, cytrusowy i pudrowy. I tutaj, jeżeli chodzi o skład, mamy różnicę, ponieważ w tym jest paczula i, poczekajcie, paczulę sobie muszę zerknąć, bo zapomniałam, i mech dębowy, którego nie ma tutaj. A pozostałe nuty to czarna porzeczka, zielona mandarynka, róża, wanilia i piżmo. W jednym, tak, w jednym i w drugim. Brakuje w tym właśnie tych dwóch nutek. Czy jest to mocno wyczuwalne? I tak, i nie. Pewnie w początkowej fazie. Tak myślicie, dobrze myślicie. Dobrze, to troszeczkę wyżej, pewnie tutaj na bluzkę. Tak, tylko żeby Wam, słuchajcie, pokazać, bo ja naprawdę je testowałam, nosiłam. Dla przypomnienia. Na żywo, jak to mówią. No i Si Fiori też trochę wyżej. Tak, i tutaj też jedyną różnicę, taką znaczną, choć wcale znaczna nie jest również, wyczuwam w otwarciu. Si Fiori również jest zapachem jakby bogatszym, bardziej intensywnym. Mam wrażenie, że ta mandarynka jest żywsza, bardziej orzeźwiająca i do tego ten neroli również bardzo ładnie pobudza ten zapach. Natomiast jeżeli chodzi o propozycję od Perfumerii Angel, tam mandarynka jest cichsza i neroli jest też cichsze i nie ma tego cytrusowego błysku, tak to nazwę.
I to właściwie wszystko, jeżeli chodzi o różnicę. Także musicie przyznać, że również tutaj jest bardzo dobrze. Mało tego, ja miałam wrażenie, że czasami w tej dalszej części odpowiednik od Perfumerii Angel był słodszy i taki jakby bardziej wibrujący na zmianę niż Si Fiori. Si Fiori wydawało mi się momentami takie łagodniejsze, spokojniejsze, natomiast te z Perfumerii Angel błyszczało. I nawet były takie momenty, że mocniej projektowało. W każdym razie należy to traktować w kategorii raczej takich, wiecie, delikatnych wyskoków, jakichś rozbłysków, a nie czegoś takiego stałego, mocno znaczącego. Nie. Ja myślę, że gdybyśmy mieli najpierw jeden zapach na sobie, potem drugi na sobie, byśmy nie rozróżnili, który jest który. Także również bardzo, bardzo udana propozycja, muszę przyznać, więc jeżeli także tu serce mocno zabiło, ale troszeczkę szkoda Wam jest wydawać dużo pieniędzy za nie, bo też możecie je znaleźć, ale tutaj jesteśmy już w takich sumach no poważnych, 600, 700, 800 zł nawet za te perfumy widziałam. W porównaniu do tego, co oferuje Perfumeria Angel, to słuchajcie, no po prostu idealny moment, żeby sobie zrobić prezent na Mikołajki. Ja w tym roku nie szalałam jakoś z tymi Black Weekami, powiem Wam szczerze, dlatego że doszłam chyba do takiego momentu, że mam takie zapachy, które chcę, które mi się podobają i którymi chcę się cieszyć. Ja już jestem mniej więcej w tej fazie od jakiegoś czasu. Owszem, pojawiają się gdzieś tam jakieś pokusy, coś mnie kusi, nęci i tak dalej, ale jednak mimo wszystko mam wrażenie, że w tym roku, kiedy będę robiła podsumowanie, tych zapachów naprawdę nie będzie zbyt wiele. Dobrze, i tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Napiszcie mi Wasze opinie, jeżeli testowaliście i oryginał, i nazwijmy to odpowiednik. Co Wy o nich myślicie, jak Wam się je nosi, czy znacie inne marki, które również mogą nam zaoferować odpowiedniki, klony, zamienniki tych oto ślicznych piękności. Dajcie znać w komentarzach. Ja Ciebie, Moniko, pozdrawiam, pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa.